Cześć, jestem dziś w Kantabrii, w miejscowości Mataporquera. Przed chwilą zaczął się tutaj 24-godzinny wyścig MTB. Ja zostałam już zwolniona z moich obowiązków team managera. Pojedziemy sobie pozwiedzać. Co ciekawego można zobaczyć w Mataporquera? No podobno jest jakieś malutkie muzeum kolei. Ja podtrzymuję moje twierdzenie, że wszędzie można zobaczyć coś ciekawego, ale dzisiaj muszę dodać pod warunkiem, że się ma rower. Mam rower. Jedziemy. Okolice Mataporquera są jednak całkiem ciekawe, zwłaszcza pod względem historycznym. Stacjonował tutaj na przykład Legion, czwarty Legion tak zwany macedoński, rzymski, założony przez nie mniej więcej przez Juliusza Cezara. I stąd wypuszczali się podbijać ostatnie niezromanizowane plemiona Półwyspu Iberyjskiego. Mnie natomiast interesują dzisiaj czasy dużo, dużo późniejsze, a mianowicie średniowiecze, wiek XII i małe wiejskie romańskie kościoły. Pojedziemy do jednego takiego kościoła. Chciałam jechać teraz w lewo. Ja już tu byłam kiedyś. Jedziemy do kolegiaty w Cervatos. Kolegiata jest znana w Hiszpanii nie ze względu na rolę, którą pełniła w średniowieczu, również nie ze względu na swoje rozmiary, bo jest dość mała. Kolegiata jest znana z tego, że jej mury zdobią rzeźby, które na niejednej twarzy wywołują rumieniec wstydu. A po drodze zobaczymy sobie jeszcze jakiś kościółek i zrobimy pogadankę o architekturze romańskiej. Ale mam piękne widoki. Drzwi do lasu. Drzwi na pole. Ach, lista. O, oto Cel naszej dzisiejszej wycieczki. Na temat architektury romańskiej chciałam wam coś opowiedzieć w innej wsi. Niestety postanowiło mnie tam zaatakować stado psów, także się ewakuowałam. No nic, jesteśmy w Cervatos i mamy przed sobą przepiękny przykład wiejskiej architektury romańskiej. Zobaczmy, jakie są jej podstawowe elementy. Dwa główne elementy architektury romańskiej to łuki półkoliste, a gdybyśmy weszli do kościoła, zobaczylibyśmy, że jego sklepienie jest sklepieniem kolebkowym. Łuki półkoliste i sklepienie kolebkowe. Dwa bardzo typowe elementy architektury romańskiej. Kolejny charakterystyczny element to absyda. Absyda to jest ta półokrągła część. No i właśnie ona w architekturze romańskiej jest półokrągła. Potem w gotyku stosowano absydę wielokątną. Żeby utrzymać sklepienie kolebkowe, mury musiały być bardzo, bardzo grube. Te mury sięgają czasem nawet do 180 cm grubości. I zewnętrzna i wewnętrzna część to są bardzo ładnie obrobione kamienie, a w środku znajduje się mieszanina kamieni i jakiegoś tam spoiwa. Zobaczcie, tu w murze widać dziury po drewnianych belkach, które były używane do konstrukcji kościoła. Ciekawostka. Prawie wszystkie kościoły romańskie, poza tymi, których usytuowanie wymuszała w jakiś sposób rzeźba terenu, są skonstruowane tak, że ich dłuższa oś jest ustawiona na kierunku wschód-zachód, przy czym absyda jest na wschodzie, a tam byłby zachód. Sprawdzimy, jest godzina 14. Jeżeli tam jest wschód, tam jest zachód, jest godzina 14, słońce powinno być na południu, czyli za moimi plecami. A to jest mój cień. Krótki ten mój cień. Chociaż rozmiar nie ma znaczenia podobno, ale tutejsze rzeźby zdają się mówić co innego. Idziemy oglądać rzeźby. Kolegiata Cervatos jest słynna przez swój rządek canecillos to się nazywa po hiszpańsku. Nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywają po polsku. Zaraz wyciągnę drugi aparat i zrobię zbliżenia. Zbliżenia, nomen omen. No wszystko mi się dzisiaj kojarzy, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Ich jest tu całe mnóstwo, zarówno pod dachem, jak i pod portalem. Bardzo bogate zdobienia. A co wyobrażają? A no zobaczmy z bliska.
Skąd takie zberezieństwa w kościele? Ano są dwie teorie zupełnie przeciwstawne. Jedna z nich mówi, że te rzeźby przedstawiały grzech, przedstawiały coś zabronionego i miały przestrzegać wiernych przed grzechem rozwiązłości. Natomiast druga z nich zupełnie przeciwna, mówi o tym, że seks i rozwiązłość było czymś zupełnie normalnym w średniowiecznej wsi i że te figurki po prostu przedstawiają codzienność tamtych czasów. No, należy jeszcze pamiętać, że w to wszystko wmieszany był artysta, który to wyrzeźbił. A co się działo w jego głowie, tego już nigdy się nie dowiemy. Dobra, będę wracać do Mataporquera, zobaczę, jak sobie radzi mój zawodnik na wyścigu. Do zobaczenia następnym razem.